Siemanko, siemanko, z tej strony Maksymilian games i witam was w kolejnym, nowym, najlepszym odcinku z FNAFowic! Jest z nami dzisiaj cała ekipa! Jest z nami Roxana, halo, jest z nami moja siostra
Hi.
Cześć!
i jest z nami nasz Strekliak. I przestańcie mnie bić, bo was wszystkich kopnę.
Siema.
Dobra, słuchajcie,
Siema.
witamy was wszystkich.
Siema.
Siem.
Witamy was wszystkich na nowych FNAFowicach. Oczywiście
Ostatni w tym sezonie.
słuchajcie, jak widzicie, wieżowiec nie jest dokończony dlatego, bo nie będę na razie wszystkiego kończył, bo mam za duże lagi wtedy.
Mamy wiosnę prawie.
Ale co tam, dobra, chodźcie, nagrywam. Oczywiście, wiecie, jest 22, nowe odcinki będą i nowe nasze skiny są, bo mój kolega ma jakiegoś chłopaka, ja mam
Ja wchodzę.
Co?
Enderman. <laughs>
Mój kolega, jak znajdziesz to chłopaki, to miałem dziewczyny. Co to było?
Dobra, cicho.
Wiedziałam, że wszyscy jesteście homofobiczni.
Mojej siostrze się zmienił skin. Nie bij! Oliwier! Jedno serduszko mam.
Wiedziałam, że jesteś gejem.
Widać to nawet!
Ty masz ten.
Dobra, wchodź, Roxana.
Ty jesteś ten jeden do powiedzenia, jak ty sam też jesteś.
Zobacz.
Co?
To jest tak...
Nieważne.
Co ty robisz?
Co jest grane?
Co ty robisz?
Ona ma te emotki. Dobra, słuchajcie.
Co ty...
Mój kolega się gdzieś schował.
Hej.
Gdzie jest kolega? Ej, Strekliak.
Tutaj jest kolega.
A tutaj jest. Dobra, słuchajcie.
Mój chłopak.
Oczywiście chciałam powiedzieć, że jak są nowe FNAFowice, to jesteśmy...
No a wy to co?
To jesteśmy...
Czyli z Nastką, no to się nie odzywajcie.
Cisza!
Laska jest potrzebna.
The shut!
A wszystko wiem, co ty robisz z Nastką.
Dobra, słuchajcie, po prostu nowe FNAFowice mi i ten.
Na mur.
Po pierwsze, to jest mój nowy dom, jak widzicie, nie będziemy do niego wchodzić, będziemy na odcinku wchodzić.
Wow!
No.
Ohoho.
No nie pozwala wejść!
Ale ja chcę tylko zobaczyć.
Kto mnie zabił?
Co?
Nastka, Anastazja Kaczka.
O ty kaczko! Ja cię zabiję!
Co to jest w ogóle?
O, tu nasz sąd! Tu mamy nasz sąd.
To czemu zabiłaś?
Wracam do sądu już!
Poczekaj, ale...
Nie wiem, wiem.
To wygląda lepiej niż w życiu.
No. Roxana, proszę wejść.
Dobra.
Chodźcie zobaczyć.
Patrzcie, tak właśnie wygląda nasz nowy sąd. Lepszy.
Podejrzany.
No. Czemu? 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 Czemu masz do tego skina? Czy ty mordujesz?
Oczywiście, że tak. Znaczy nie, bo ja...
<laughs> No tak czy nie w końcu? Świadek!
Zostaw mnie!
Świadek, proszę spokój!
Ja nic nie robię.
Ja mam skin Yumeko Jabami, która ogółem to jest <laughs> która jest hazardistką
Zdrajca!
Dobra.
i która jest mega creepy i możliwe, że morduje, tak więc nie jestem pewna.
3, 4. Ołaza!
Dobra, idę do więzienia.
Nie, chodźcie.
<laughs> Nie!
Dobra, chodź zobacz mój domek.
Ej, dobra, słuchajcie, bo ja ten, dobra, tam, słuchajcie, tam macie nasz wieżowiec. Tam macie pierwszy mały...
Ej, oni mnie nie widzą.
Bijesz swoją siostrę!
Cisza! Bo ma cicho być. Tu nasze pola są. Tu mamy naszego bacona. A tu mamy nasz wieżowiec. I teraz zasadź mi te ziemniaki z powrotem.
Co?
Bo to są dla każdego.
Zasadź mi te ziemniaki z powrotem, bo inaczej...
Znaczy...
Jezu.
O, cześć!
Hej.
Ty, znalazłem Stanisława.
Ja pyciu.
No Stanisława znalazłam, no chodź zobacz.
Dobra. Miki mi przerywają, więc za to przepraszam, ale niedługo będzie inaczej. Tu mamy naszych...
Stanisław nie... Co?
Mamy tutaj naszych villagerów od zapłaty. A on się portal, gdzie niedługo będziemy wchodzić. No mój kolega się tutaj.
Nara i do portalu.
Tu jak dzisiaj jest ten domek, ale niedługo to będzie restauracja.
Chociaż Max mnie nie.
No nie, no chodźcie, cała ekipa już, bo zaraz...
No już idę, bo ja nie wiedziałam, gdzie wy jesteście.
A, no dobra, no to tu my jesteśmy.
No, Nastka! Gdzie? Chodź tu!
No tutaj przy szpitalu jesteśmy w ogóle.
Gdzie szpital?
No tu, nie wiem.
Jezu, chodź tu! No, o.
Tam, gdzie ty.
To nasze domki, a tam jest nasze zoo. Patrzcie, to jest nasze zoo. Zoo, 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 a wyszło nam... Co dokładnie nam wyszło?
Rajca.
500 dolców.
500 dolców!
A patrzcie na mój domek!
Patrzcie na mój domek.
Patrzcie, tutaj... Tu mamy nasze akseloty, tu mamy nasze świnki, tu mamy nasze konie, a tu mamy nasze pandziulki!
Świnie są lepsze niż ty. I twój domek.
Pandziulki, pandziulki, <laughs> pandziulki. Dobra.
A gdzie są kaczki?
Kochany
Gdzie są kaczki?
Kaczek nie ma.
A kury?
W Minecrafcie nie ma kur. A ty co?
No i kaczki nie ma kur.
Dobra.
A no to jak wytłumaczysz, że ostatnio jest kaczką w połowie?
Zjadłem ją.
Gdzie tam?
Dobra.
Kaczką.
Chodźcie nagrywać, nie gadamy. Tam nasz szpital.
Kaczka.
Tam mamy nasz szpital, tu mamy dom mojej siostry. Wejdziemy tutaj, mamy...
A kiedy będzie Halloween?
O, patrzcie! Nie wchodzić do mojego pamiętnika.
Secret. Nie!
Ała, ała!
Nie próbuj.
Co tu pisze? Nie wchodzić do mojego...
Au! Ale będzie zemsta! Będzie zemsta, widzowie.
Siema.
Dobra, chodźcie, bo... Dalej. O, widzicie, tu jest nasz wielki szpital, a tu mamy naszą zabójczyni, która teraz. Niestety nasza żabka... Tutaj niestety nasza żabka nie została dokończona, dlatego, bo niestety też pomyślałem, że to później będzie dokończona. Tu mamy domek Roxany. Chyba inaczej. I tu mamy rzeczy. Tu mamy nasz fajny... I tak właśnie widzieliście ten taki oświetlony dom, to jest właśnie kolej, zaraz do niego dojdziemy. Ale patrzcie, tutaj mamy nasz roller coaster.
Siema.
Ono.
Zabiję!
Dobrze, że Minecraft.
A właśnie, słuchajcie, w ferie nie będzie odcinków niestety. Chcę mieć czas wolny i po prostu... Po tego chodzi o to, że po prostu ja wyjeżdżam na razie i ten. Znaczy...
Są pewne sprawy, których nie trzeba tłumaczyć, tak?
O, właśnie.
Na przykład twoje istnienie.
Na przykład... Roxana, ja nic nie chcę zabić. Ma za swoje! Chyba chodźcie. Roxana, nie, bo ja mam 4 serduszka, please.
A teraz już prosisz o litość, tak?
Tak, bo jesteś demonem!
Taki jesteś? To prawda.
Mojego pamiętnika dalej.
No, ona robiła, wiecie, nie chcecie wiedzieć co. No właśnie, to chciałam.
Rytuały.
Dobra, a te...
Psem.
Siema.
Dobra, nie, dobra, to patrzcie, teraz mamy do domku Srekliaka.
Siema, Nastra.
Patrz.
Ale ładny.
Ej, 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 jeszcze nie! Włamanie!
Cały czas się upierałeś, żeby tak.
Włamanie! Dobra, chodźcie.
Czemu? Czemu?
Podpisz.
Słuchajcie chwilkę, bo moja koleżanka odeszła na chwilkę, więc za chwilę wracamy.
Przed przykiem.
Patrzę na wczoraj twoją książkę.
Dobra. Dobra, nieważne. Słuchajcie,
Dobra, bo ja też tego domku nie widziałam. Oj, przepraszam.
wróciliśmy już do Minecrafta. To jest kolegi dom. Teraz czekajcie, tam wejdziemy. FBI!
FBI open up.
Tak właśnie wygląda w jego
Patrzcie,
FBI,
środku.
tutaj nic nie ma. Tutaj jest takie te.
Jesteście!
Tu jest moja zbrojownia, jakby moje wszystkie potrzebne rzeczy.
No, tu mamy jego
Tutaj chodźcie, chodź na dół, chodźcie na dół.
Tutaj, o właśnie, tu ma taką fajną, fajną bazę i niedługo pokażę.
Chodź na dół. Auć.
A jutro, a nie.
Tu jest zbrojownia i magazyn.
A właśnie, jutro będzie odcinek z FNAFowic.
Super.
I do skrzynki. Nie musicie otwierać.
A poczekaj, jutro będzie odcinek z FNAFowic sam.
Czemu to zrobisz?
No bo masz tu za ciemno.
Kurde, wampiry! A.
A w sumie.
Nie, to są fajne, o co ci chodzi?
Dają taki klimacik.
Dobra, chodź na
Szczególnie
Ej, stop!
konia.
stamtąd, gdzie pochodzę.
Stop! Stop, bo chcę powiedzieć coś widzom.
I to wcale nie jest piekło.
Ej, czekaj, bo chcę powiedzieć coś widzom. Widzowie, jutro będzie odcinek, niestety jak będę sam, bo niestety, jakby to powiedzieć,
Jezu.
ja mieszkam daleko, bo niestety się tu wyprowadziłem, bla, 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 bla. I po prostu jutro będzie samotny odcinek, ale jutro będzie po prostu na FNAFowicach jutro będziemy, więc...
Samotny.
A właśnie, zapomniałam.
FBI open up! Ej, on jest! Jest!
Co?
Jest.
Czemu zabiłeś? Znaczy nie zabiłeś, ale czemu pobiłeś?
Teraz...
Jak się wchodzi na konia? Nie można wchodzić.
A widzowie, zapomniałem widzowie powiedzieć o ważnej rzeczy.
Poczekaj. Jak się wchodziło na konia?
Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych filmów.
Ale jest dziki.
Ej, jak?
Wpadajcie na kanał Sreklia, wpadajcie na Marley Kłowo i wpadajcie na Asaja Duck.
O, i jeszcze na Twitchu wiertarka automatyczna też wpadajcie.
O, dobra, wpadajcie tam.
No i super.
Ej, a teraz powiedz, a teraz poradnik, jak wsiąść na konia.
Trzeba na niego najpierw kliknąć.
Bo on jest dziki.
Czyli musisz jedź.
No nie ma!
On jest dziki!
Bo jest za mały.
Nie powiedziałam!
Jak jest mały? <laughs> Kurde, ty nie widzisz. Patrzcie, jaki on jest mały jeszcze.
Jaki mały! A, bo to jest dzidziuś.
No.
Faktycznie.
Dobra. A widzowie właśnie.
Bo to jest nastolatek.
No i teraz dosiądź.
Dlatego nie można na niego usiąść, bo on jest rozbrykany, że tak powiem. O, faktycznie.
Po pierwsze, jest, teraz mogę nowy. Ej, to jest mój koń.
O Jezu, jak mam z niego wyjść?
No i on.
A.
Siostra! Kurde! Przestań, bo mnie zabijesz. Dobra, ej, mogę powiedzieć coś jeszcze ważnego widzom? No same się otworzyły.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobrze, wróciłem.
Normalnie.
Słuchajcie, chciałem powiedzieć po prostu, jeśli zostawicie 20 subskrypcji na moim kanale, to pokażę swoją twarz.
Jesteś taki jak montaż.
Na odcinkach już.
Przecież to nieważne.
<laughs> Będę miał już kamerę i będziecie mnie widzieć i będą odcinki.
To wcale nie tak, że masz kamerkę.
Znaczy jeszcze nie mam kamerki niestety, bo coś mi się stało z nią. Ale jak będę po prostu...
Ale za te 20 subów kupię.
<laughs> Po prostu zostawcie te 20 subskrypcji, a będę miał już kamerkę. Dobra, coś mamy jeszcze do pokazania?
Sorry, sorry, Roxana.
Mamy coś jeszcze do pokazania?
Sorry.
Do góry musimy wejść tak jaka, bo to do zaklęć, gdzie się dowiemy, jak Roxanę zakląć w końcu jakąś dobrą dziewczynę, a nie jakąś złą.
Co? Wystarczy, słuchaj, wystarczy woda święcona i Pan Bóg, ale tego drugiego raczej nie ogarniesz.
Ogarnę! Ej, założę się w kolejnym odcinku o dychę, że Bóg będzie. Tylko że mnie...
O dychę nie.
O dychę? O dwie dychy?
Nie. Nie będę się z tobą zakładać pieniądze, bo ty żadnych nie masz.
Ma 20 zł, kurde. Nie, dobra.
To o 3 dychy.
Dobra, nie, dobra, nie. A co została zabita przez Turkiaka? No Jezus Maria.
Chcesz stracić wszystkie pieniądze? Dobra, no to o 3 dychy.
Nie, nie, nie. Nie, dobra, żartuję. Ale w kolejnym odcinku będzie Bóg, tylko że...
Co?
W kolejnym odcinku będzie Bóg Roxana, bo ja mu zostawię wiadomość, żeby przyszedł do ciebie z tą wodą święconą.
A kiedy zrobisz przedszkole?
Czemu ty płaczesz na swoim śnie?
Jakie płacze.
No poczekaj, weź ten do mnie mordą do przodu.
No.
Max? W przedszkole?
Niedługo.
Zobacz, masz z boku takie niebieskie. Nie, bo to jest mikrofon słuchawek. Ja myślałam, że ty płaczesz.
No właśnie. A właśnie widzowie, bo tutaj mamy... Kto mnie uderzył?
No ja chciałam przedstawić problemu.
Srekwiak.
Dobra, patrzcie. Układamy tutaj na razie ten.
Ja chcę jechać, ja chcę. No,
No siadajcie.
No.
O kurde, coś nie tak. I patrzcie, ui!
no Jezu Chryste.
Uuu, patrzcie jak fajnie. Troszeczkę mi zacina chyba.
Uhu.
Tam. Mamy do góry.
Trasa, o nie.
Właśnie. Teraz patrzcie, jedziemy tutaj, tu i teraz jedziemy w dół i uderzymy się. Teraz patrzcie, jedziemy tutaj, poza Wojanowice.
Ale mam lagi.
Tu blue. No, gdzie ty jesteś?
Kolorowej.
A, no bo jeszcze nie dokończyłam. Dobra.
Wyskakuję!
Nam oczywiście i kończymy ten odcinek. Ale pamiętajcie, że jutro będzie odcinek z FNAFowic, gdzie ja będę sam. Nie skończyłem tego, to taki duży wieżowiec, a mi się nie chce do końca robić jeszcze.
Max, stój! Gdzie ja jestem? Tu.
No dobra. Jak ty chcesz mnie zepchnąć, to się uderz.
Roxana, nie!
To prawda, to byłam ja.
I teraz gdzie jestem? No gdzie jestem? Nie patrz na mój ekran.
No dobra.
Dobra, nie, gdzie ja jestem?
Co?
To mały gnojek.
A.
No nie, widać go, ja go widzę.
Co? A, faktycznie widzę go.
I on mnie bije, bo widzę te tutaj takie mało zakręcone rzeczy. No to...
Nie, no widzę. Gdzie poszła? Gdzie poszłaś? No do szpitala poszła. Tutaj stoi. To drań jeden. Gdzie on jest? O!
Dobra,
Poszedł!
nie, nie poszedł, gdzieś się schował.
Patrzcie, widzowie, i od razu prankujemy, patrzcie.
On poszedł w tą stronę. Widziałem go tutaj. No co za świnia?
Ej, widzowie.
Zobacz, aż świnia się pojawiła.
Kurde, jestem blisko. Nie, zostaw mnie!
Widzę. Gdzie ty jesteś? No Jezus Maria. Nie trafię normalnie. Nie, ja stąd idę.
Jezu! Ej, to jest szpital!
Tu jest szpital.
Ale pusty.
Uwaga, Ksana, za tobą. Mostek.
Roxanne. Jeszcze ten nowy FNAF Security Breach, jak mówiłem. Więc...
No wow, kilka, chyba z miesiąc temu, to może więcej.
Siema, Rafta. Wypadł z mojego domu! Ale ja nie jestem na twoim terenie.
Zostaw mnie tych dni do jedna.
No wiem, ale o nim mówię.
A.
Idźcie!
No Jezu!
Wypadł, nie kołajcie się!
Co?
Gnojami.
Nastka! Przeproś widzów. Znaczy, wiem, że to nie powiedziałaś, ale masz przeprosić.
Przepraszam! No bo to villagerzy są u nich dużo.
No to wymorduj ich.
Możesz mnie po prostu zostawić?
Zamorduj!
Ale ty nawet nie wiesz, gdzie ja jestem.
Ja przecież widzę, gdzie ty jesteś.
No to powiedz, gdzie ja jestem, no?
No, no koło laski, Jezu Chryste, przecież widzę, widzę.
Nie patrz. Patrz na mój ekran, ty! Ej, dobra,
Nie.
To coś od... A kiedy?
Czekaj, chcę coś pokazać. Gdzie jest
Zostaw Stefana, zostaw Stefana, zostaw Stefana.
Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Auć. O ty kurde, teraz się dowiesz o mojej wielkiej złości.
A dobra. Dzień złodziei.
Patafianu.
Wielkiej złości.
Wielkiej złości patafiana.
No przecież z tej strony jesteś. Tutaj. Widzę cię przecież. Teraz tu.
Au, silny jest!
No bo musisz w tomkach patrzeć, bo tam koło niego takie latają, takie pierdy.
Ej, widzowie.
Weź.
Ej, dobra, widzowie, chyba będziemy kończyć odcinek na tym dzisiaj, bo patrzcie, pisze mój kolega. Wczoraj go nie walnąłem. Dobra, czekajcie, może w tych skrzynkach. Auć! Dać mi spokój, proszę. I nie zawaham. Mam Kurde.
Dobra.
No mam to co, chyba kończymy ten odcinek. Co?
Nigdy mnie nie znajdziesz.
W drewnie.
I co teraz? Co teraz? Co?
Kucnęłaś, nie?
No.
Właśnie. No to ci będzie łatwo znaleźć. Pokazałaś mi, że jesteś przy drewnie. Czyli gdzieś w drewnie jesteś. Roxanne.
Nie.
Ja serio jej nigdy nie znajdę. Bo ja nie wiem.
Teraz to jest dopiero robota, co?
A powiesz mi chociaż co to za jedno miejsce?
Nie.
Ale weź chociaż mi wskazówkę.
Nie, nie dostałeś żadnej wskazówki. Już do końca dostałeś. Czyli, że jestem gdzieś przy drewnie. I to tyle.
No przy drewnie, przy drewnie.
O, ej, Max, widziałam ciebie!
Nie, przy którym?
Idę na kolejkę. Siema, Max.
Nie, przy którym drewnie?
Ej, dobra, widzowie, ja nie wiem. W drewnie, w drewnie. Ale w jakim drewnie?
Całe widzę są w drewnie i ty chcesz, tak? Nie. No przecież, zobacz.
Dobra. Ale ja to nie pójdę, bo on pójdzie za mną.
No.
Dobra.
Kurde! Przecież wypadek ten!
Tylko był jeden domek z cegieł. Domonek.
Wracaj. O ty, dobra.
Właśnie.
Piękne. Roxana. Udowodnił nam, że
Chyba, no właśnie.
Ślepy zaułek.
Dobra, chodźcie, kończymy ten odcinek. Ej, cała ekipa, wszyscy przy domku Syrklaka. Raz, dwa, trzy.
Nie wiem, gdzie on jest.
Oświetlony dom! Syrklaka, chodźcie wszyscy.
Gdzie?
Syrklaka.
Aha, przed chwilą myślałam, że tam są dymy, no i są, bo tam jest
Nie wiem.
No i już jest Rekliak, ja go widzę.
blisko. Ja też.
A ja go nie widzę.
Stój, o, stój.
Super.
Dobra, chodź, Jaska, szybko. No nie, nie teraz parkour.
No weź wstań, a nie jakieś ADHD.
Dobra, słuchajcie, widzimy się z...
Się nie ruszaj. No co ty robisz?
O, widzicie mnie?
Nie wchodź.
Widzicie mnie?
No tak.
Masz no to wiele mojego widać.
Dziękuję.
No czemu mnie bijesz, ty?
No bo wszyscy mnie bijecie. Dobra, słuchajcie.
Bijemy cię.
Przepraszam. Dobra, słuchajcie, widzimy się w...
A dobra, ja to co będzie? Chcesz mieczyka mojego oderwać?
Nie.
No to chodź się pożegnać. Ale mleko Fibi, ja nie.
Słuchajcie. Ale nie mam mleka, masz mleko?
Więc dobra, no mów.
Dobra, do zobaczenia w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba. Pamiętajcie, 20 subskrypcji i widzicie moją... Jestem na kamerce pokazany. Tutaj jest mój kolega. Tu jest moja koleżanka i moja druga koleżanka.
Jak to koleżanka?
Ich kanały będą w opisie. Do zobaczenia w tym odcinku. Do zobaczenia i cześć.